Witam wszystkich Państwa serdecznie, dziękuję za y, przybycie. Nasza dzisiejsza konferencja prasowa poświęcona jest y, podsumowaniu akcji y, zbierania y, podpisów y, popierających y, budowę obwodnicy y, Skarżyska S siedem wraz z węzłem y, Północ. Za chwilę oddam głos panu przewodniczącemu Januszowi Gruszczyńskiemu, który przedstawi informację na temat akcji, tego ile udało nam się zebrać podpisów. Natomiast zanim to się, Szanowni Państwo, stanie, ja bym chciał bardzo podziękować wszystkim mieszkańcom za to, że tak licznie wzięli udział w akcji, którą udało nam się zorganizować nie tylko na terenie naszego miasta, ale, ale także i powiatu. Na pewno było to działanie ważne z punktu widzenia rozwoju naszego miasta, ale także całego regionu świętokrzyskiego. Cieszy mnie, że przez moment w skali miasta, powiatu staliśmy się społeczeństwem obywatelskim, dlatego że wiele osób zaangażowało się w tę akcję i ja za to zaangażowanie bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję szczególnie za, za, za to zaangażowanie grupie przedsiębiorców Skarżyska Kamiennej, Radzie Gospodarczej, która jest właściwym organizatorem tej akcji. Cieszy mnie również bardzo to, że do akcji włączył się Kościół katolicki i lokalne tutaj parafie, a także mieszkańcy Skarżyska, którzy również, nawet jeżeli nie są zorganizowani w stowarzyszeniach, to sami drukowali formularze u siebie w domu, poświęcali czas i pieniądze nawet swoje, aby te podpisy zbierać i dostarczali je do urzędu. Bardzo Państwu dziękuję. Wierzę w to głęboko, że ta akcja przyczyni się do tego, że rozstrzygnięcie w Brukseli będzie dla nas korzystne. W trakcie realizacji tej akcji otrzymaliśmy także dobre dla nas informacje z ministerstwa i wiemy, że budowa S siedem jest w tym kształcie coraz bliżej, ale o konkretach na ten temat zaraz pan dyrektor Strzelczyk, a w chwili obecnej oddaję głos panu Januszowi Gruszczyńskiemu, szefowi Skarżyskiej Rady Gospodarczej.
Witam Państwa. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w zbieranie podpisów, przede wszystkim przedsiębiorcom, którzy są zrzeszeni w Radzie Gospodarczej. Niektórzy przedsiębiorcy przynosili w granicach tysiąca podpisów. W związku z tym ich zaangażowanie było bardzo, bardzo duże. Także to, co już prezydent pod, podkreślił, Kościół katolicki się zaangażował i tutaj Podziękowania dla e, dziekana e, Mariana Mężyka, który e, to, tą akcję poprowadził e, z ramienia Kościoła. E, Na dzień dzisiejszy zebraliśmy szesnaście tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć podpisów. Akcja zbierania tych podpisów trwała e, niecały miesiąc, mo-, można powiedzieć, że w gruncie rzeczy trzy tygodnie.
Trzy tygodnie.
E, Udało się to zrobić, chociaż e, liczyliśmy, że, że przekroczymy dziesięć tysięcy. Do piętnastu uda-, udało się te piętnaście tysięcy przekroczyć, co o, naprawdę e, trzeba podkreślić duże zaangażowanie e, społeczeństwa w zbieranie tych podpisów. Co dalej? E, dalej to o, chcemy to zawieźć do Komisji Europejskiej, to jest e, Dyrekcja Generalna Środowisko, Dyrekcja D Wdrożenia, Zarządzanie i Europejski Semestr. Tam, gdzie rozstrzygana jest sprawa. Chcemy to zawieźć osobiście z tego względu, żeby przy okazji lobbować na temat wydania tej decyzji pozytywnej dla naszego miasta. Pragnę jeszcze jedną rzecz tutaj podkreślić, że powstanie Rady Gospodarczej przy prezydencie miało dosyć duże znaczenie właśnie przy zbieraniu tych podpisów. Pierwsze posiedzenie Rady Gospodarczej w gruncie rzeczy było zdominowane na temat trasy S siedem. Przedsiębiorcy bardzo się obawiają właśnie, że ta trasa mogłaby być nie ukończona na czas z, z uwagi na to, że prace bardzo postępują szybko w rejonie Szydłowca, a w rejonie Skarżyska nic się nie dzieje. W związku z tym, mówię, zdominowane pierwsze posiedzenie Rady Gospodarczej tematem drogi S siedem i węzła. Było to oddźwiękiem spotkania we wrześniu, które się odbyło w Skarżysku Europejskiego Banku Inwestycyjnego, gdzie część kolegów brała udział w tym posiedzeniu. Jaka jest sytuacja w tej chwili formalno-prawna, no to może przedstawi dyrektor Krzysztof Strzelczyk.
<clears throat> Dzień dobry. Ja chciałem na początku rzeczywiście podziękować również za udział społeczeństwa, za zaangażowanie. To są swego rodzaju konsultacje, które wprawdzie były już w momencie wydawania decyzji czy, czy, czy przygotowania tej decyzji, natomiast tym niemniej nigdy ich za wiele. Tak, a nie inaczej działo się z tą inwestycją, w związku z tym każde poparcie idące w kierunku jak najszybszej budowy jest no, wskazane. Jak wygląda dzisiaj sytuacja formalno-prawna? To już zostało częściowo powiedziane, ale ja przypomnę jeszcze raz. Decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach realizacji inwestycji została wydana w dwa tysiące czternastym roku i ona następnie przeszła przez procedurę odwoławczą, skargową, aktualnie wszystko pozytywne na, na, na korzyść inwestora. Aktualnie jest złożony wniosek do Naczelnego Sądu Administracyjnego, czyli próba kasacji decyzji Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Ale decyzja jest ostateczna, wykonalna po wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Na podstawie tej decyzji nowej, bo stara decyzja to została wyjęta z obiegu prawnego, została wydana decyzja zridowska, nowa decyzja zridowska, znaczy inaczej powiem, naprawiona decyzja zridowska. I to dwudziestego dziewiątego stycznia tego roku pan minister infrastruktury i budownictwa wydał taką decyzję. Tak potocznie mówimy, naprawił starą decyzję zridowską, czyli dostosował zapisy decyzji, środowis- decyzji zridowskiej do nowej decyzji środowiskowej. W tym samym dawna ta pierwotna decyzja zridowska wojewody stała się ostateczna, wykonalna. No, oczywiście przysługuje stronom, w tym skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i kasacja, ale na dzień dzisiejszy ta decyzja jest wykonalna, więc realizować zadanie można. Z tym, że z pewnej ostrożności no, muszę powiedzieć, że ta procedura sądowa krajowa jeszcze nie jest zakończona, ta skargowa. Natomiast co, co my w tym momencie? No my da, dostając tą decyzję w zeszłym tygodniu w formie takiej już pisanej i, i otrzymując dokumentację, jesteśmy na etapie poprawiania tej dokumentacji, czyli naprawiamy decyzję zridowską poprzez korektę dokumentacji projektowej i dokumentacji przetargowej. Jesteśmy w trakcie tych prac. Decyzja ministra jest świeża, więc no nie chciałbym jednoznacznie tutaj w tym momencie mówić o, o jakichś konkretnych terminach. Chcemy to zrobić jak najszybciej, jak tylko to będzie możliwe, a ponieważ procedura przetargowa została uruchomiona w grudniu dwa tysiące trzynastego roku, Pierwszy etap i zostało wyłonionych w wyniku tej prekwalifikacji tak zwanej dwudziestu wykonawców, to my w momencie, kiedy skończymy aktualizację dokumentacji, zaprosimy do drugiego etapu postępowania przetargowego. Mam nadzieję, że to się stanie jak najszybciej i że mo-, będzie można wyłonić w trzecim, może w czwartym kwartale tego roku wykonawcę. Muszę się zastrzec, że, że, że to jest jednak postępowanie przetargowe, w związku z tym no, czas, czasokres tego, tego postępowania nie zawsze zależy od zamawiające, od zamawiającego. Często to są pytania, odpowiedzi, które trochę angażują, ale chcemy zrobić wszystko, żeby to się stało jak najszybciej.
Czyli trzeci, czwarty kwartał, panie dyrektorze, to jest realny termin. A jaki jest termin realizacji, jeżeli zaczęlibyśmy, załóżmy, rozumiem, że to udałoby się zacząć w tym roku?
Znaczy, ja zakładam, że umowa będzie podpisana raczej bliżej końca, znaczy to postępowanie przetargowe to jest pięć sześć miesięcy, to, to, to proszę wziąć pod uwagę, że podpisanie umowy to jest raczej pod koniec roku. Okres zimowy nie jest okresem budowlanym, ale tak naprawdę każda realizacja zajmuje dwadzieścia dwa do dwudziestu sześciu miesięcy, to jest taki przedział sztywny dosyć. I do tego dochodzą okresy zimowe, więc to jest dwadzieścia dwa plus siedem albo dwadzieścia sześć plus siedem, dwa okresy zimowe. Jesteśmy przekonani, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku będzie się po tej drodze jeździło.